Chcesz korzystać z AI w marketingu i sprzedaży, ale boisz się, że naruszysz RODO albo AI Act? Dobrze, że tu jesteś. W tym filmie pokażę Ci 3 legalne, skuteczne i sprawdzone zastosowania sztucznej inteligencji w marketingu online. Bez ryzyka kar, bez wpadek i bez prawniczego OE. Dlaczego marketing z AI może być niebezpieczny? AI potrafi wiele. Od tworzenia treści przez analizę wyników kampanii po personalizację. Ale jeśli nie znasz granic prawa, możesz nieświadomie przetwarzać dane osobowe bez zgody, czyli naruszać RODO. Generować treści, które wyglądają na ludzkie, ale nie są oznaczone. Podejmować automatyczne decyzje w kampaniach reklamowych, na przykład ten klient nie dostanie rabatu, co może podlegać pod artykuł 22 RODO. Brzmi skomplikowanie? Zaraz będzie prosto. Cześć, nazywam się Ilona Przetacznik, jestem radcą prawnym, który łączy świat technologii i prawa. Bez zbędnego OE pomagam przedsiębiorcom prowadzić legalny biznes online poprzez wykorzystanie prawa na ich korzyść, szczególnie w zakresie sztucznej inteligencji i automatyzacji, e-commerce, RODO, umów i spółek. Tak, żeby spali spokojnie, skalowali biznes i nie ryzykowali kontroli. Podam Ci teraz 3 legalne zastosowania AI w marketingu. Zastosowanie numer 1. Treści wspierające SEO. Bez generowania deepfake'ów oczywiście. Piszesz artykuły i opisy produktów z pomocą AI? Super, o ile je weryfikujesz i nie podszywasz się pod człowieka. Oznacz, że AI wspierało te treści. Treści generowane przez AI muszą być jasno oznaczone, szczególnie jeśli są tak zwanymi deepfake'ami lub manipulują obrazami albo treściami. Więcej na temat deepfake'ów dowiesz się z innych moich wideo. Zastosowanie numer 2. Analiza danych z kampanii, anonimowa. Jeśli AI analizuje dane z Google Analytics, Facebook Ads, ale bez łączenia ich z konkretnymi osobami, jesteś po bezpiecznej stronie. Ale pamiętaj, jeśli dane są połączone z e-mailem lub ID klienta, wchodzisz w RODO i musisz to uwzględnić w polityce prywatności oraz dokumentacji wewnętrznej Twojej firmy. Zastosowanie numer 3. Personalizacja newslettera bez decyzji AI. Jeśli AI pomaga dobrać tytuł, styl, porę wysyłki, świetnie. Ale jeśli AI decyduje, kto dostaje daną ofertę, a kto nie, to może być automatyczna decyzja i profilowanie. Oczywiście, jeśli wywołuje wobec tej osoby skutki prawne lub w podobny sposób istotnie na nią wpływa. Zadbaj wtedy o zgodę i informacje w polityce prywatności. Jeśli widzisz, że da się robić AI z głową, zasubskrybuj ten kanał i kliknij dzwoneczek. Dla Ciebie to kliknięcie, a mi pozwoli rozwijać ten kanał i trafić do tych, którzy tego potrzebują.
Ok, to jak to w takim razie wdrożyć w praktyce? To zaczynamy. Krok numer 1. Zrób mapę narzędzi AI w firmie. Gdzie AI pomaga Ci w marketingu albo sprzedaży. Krok numer 2. Zaktualizuj politykę prywatności i regulaminy. Dodaj klauzulę o AI, RODO i automatycznych decyzjach. Krok numer 3. Zastosuj oznaczenia w treściach. Treść wspierana przez AI albo stworzono z pomocą narzędzi AI. Krok numer 4. Nie pozwól AI decydować za Ciebie. W marketingu AI ma doradzać, nie decydować za człowieka. Krok numer 5. Monitoruj, dokumentuj. Raporty, analizy, procedury, polityki. Jeśli UODO zapuka, masz gotowe odpowiedzi. To co teraz zrobić? Pobierz pakiet Legalna AI z mojej strony. Znajdziesz tam m.in. wzór polityki prywatności pod AI, klauzule informacyjne czy stosowne checklisty związane ze sztuczną inteligencją i tym, jak działać z AI legalnie, zgodnie z prawem. A jeśli chcesz przejść przez cały proces wdrożenia automatyzacji zgodnie z prawem, zapraszam do kursu Legalna Automatyzacja. Tymczasem daj znać w komentarzu, czy Ty już używasz AI w marketingu. No i do czego? AI to nie moda, to narzędzie, które może albo pomóc Ci zbudować firmę przyszłości, albo sprawić, że się potkniesz. Z tymi treściami wybierasz pierwszą opcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wszystkiego legalnego!